Tak. I
Naciśnij lekko na szarą kropkę, a zobaczysz, co się stanie. Oto są! Trochę chyba nieśmiałe, zatem naciśnij raz jeszcze na szarą kropkę.
Pyk.
Ależ się gromadzą. Wciąż jednak to nie to. Naciśnij na szarą kropkę raz jeszcze. Świetnie! Teraz są już wszystkie kolory. Połóż więc na nich rączkę, zamknij oczy i policz do 5. 5. Ho, ho, ho! Teraz twoja ręka jest zaczarowana. Bawimy się dalej?
Tak.
Weź na paluszek trochę koloru niebieskiego i pomaluj nim po żółtym. Zobaczymy, co się stało. Widzisz? Co się stało?
Zielony.
A teraz weź trochę koloru czerwonego i pomaluj nim po niebieskim.
A zobaczysz, co się stanie. Bardzo.
Fajnie? Jaki jest?
Fioletowy.
No to weź jeszcze kolor żółty. Pomaluj nim po czerwonym. <laughs> Ciekawe. Tak, udało się!
Pomarańczowy.
Sprawdź, co się stanie, jeśli potrząśniesz książką. Ciekawe, co to się stanie, no. Zobaczymy. Aha, wszystko się rozlało. Tam, gdzie się rozlało, kolory się połączyły i jest zielony, tak?
Widzisz? Widzisz nawet buzią?
Jeśli przechylisz książkę w prawo?
Tu widać pałowi.
O, zobacz, co się...
Zabawa!
A, wspaniale! Wszystko, cały czerwony spłynął na niebieski i zrobił się fioletowy.
Wiesz, to teraz pynę na zielony, pynę na zielony.
Spłynie na czerwony z powrotem? No nie wiem, zobaczmy. A teraz szybko zamknij książkę tak, żeby kolor z lewej przytulił się do tego z prawej. Cik. I otwórz. A, ależ zabawa! A jeśli przetrzesz rączką wszystkie kolory?
Linie.
Kolorowe linie? Tak. Wielka plama, co?
Co?
Heleniu, potrzebujesz siku? Czy wiesz, jak zmienić kolor tych wszystkich kropek na zielony? Trzeba pomieszać niebieski z żółtym, tak. Wszystkie pomieszaj. Mhm.
O, udało ci się.
<laughs>
Biały rozjaśnia kolory. Bawimy się jeszcze?
Tak.
No to sprawdź, jak rozjaśnia. Sam spróbuj. Mhm. Rozjaśnij wszystkie. Zobaczymy, jak się zmienią. Mhm.
To syna.
A, zauważyłaś, co się stało?
Tak.
Mhm. A czarny przyciemnia kolory. Sprawdź to. Mhm. Już rozumiesz? To bardzo proste, prawda? Widzisz, zrobiło się dużo ciemniejsze, o. Jak się dodało czarnego koloru. Fajnie też jest.
Potrzebuję siku.
Dobrze, to zrobimy przerwę. Mhm. A jeśli mocno przyciśniesz kartkę z lewej strony do prawej, co się stanie? Przyciśnij, przytul. A, oto rezultat.
Jaki robi?
Jaki się zrobił kolor?
Jaki?
Szary?
Szary.
Wiesz już dużo o kolorach. Połóż więc rączkę na kropkach i policz do 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nasza zabawa kolorami już się skończyła. Do zobaczenia. A teraz twoja kolej. Żeby się bawić, przyglądać, mieszać, odkrywać i eksperymentować. Dobrej zabawy.
A tu? Gdzie są kolory?
Mhm.
Gdzie są? Gdzie są kolory?
Tutaj nie ma pokazane, bo to jest właśnie ta książka, wiesz? Tu są inne.